To jest <laughs> bardzo ciekawy temat, bo zupełnie przez przypadek zaoszczędziłem na tym dziesięć tysięcy złotych rocznie. dziesięć, no tak, około dziesięć tysięcy złotych rocznie. Było to dla mnie wielkim zaskoczeniem. Powiem, jak do tego doszedłem. Jakiś czas temu zacząłem handlować nieruchomościami, kupowałem mieszkania, sprzedawałem, wynajmowałem nieruchomości. No i przy tej okazji, robiąc to jako działalność gospodarczą, bo tych transakcji było więcej, z księgowym musiałem ileś razy rozmawiać na temat tego, jak to się wszystko rozlicza. No i okazało się, że nieruchomość, którą kupowałem na przykład na wynajem, to nie mogę jej w całości wrzucić w, w koszty, tylko stosuję tak zwaną amortyzację. Tak jak nie wiem, ktoś, kto ma działalność gospodarczą, amortyzuje samochód w tej działalności, czy jakiś sprzęt, czy maszyny, to tak samo się amortyzują nieruchomości. No i najpierw byłem zadowolony, bo z kilku nieruchomości miałem tu odpis amortyzacyjny. To jest stawka uzależniona od tego, ile nieruchomość ma lat i to jest od półtorej do dziesięciu procent wartości tej nieruchomości rocznie. I to mi dawało taką możliwość, że co miesiąc miałem wpisywane w koszty część wartości tej nieruchomości, mimo że już za to nie musiałem płacić, bo raz za to zapłaciłem. Dodatkowym plusem było to, że ratę odsetkową kredytu przeznaczoną na zakup tej nieruchomości, którą wynajmowałem, też mogłem wrzucać w koszty i mi się to całkiem fajnie sprawdzało. Ale po pewnym czasie uświadomiłem sobie, że mam kupiony dom, budynek kupiłem korzystając z kredytu hipotecznego i w połowie tego domu prowadzę działalność gospodarczą. Na parterze są biura, na piętrze mieszkamy. No i tak sobie pomyślałem, przecież ja to wykorzystuję do działalności gospodarczej. Zadałem mojemu księgowemu pytanie, czy w takim razie, jeżeli to jest połowa domu, w której prowadzę działalność gospodarczą, też mógłbym wpisać do ewidencji środków trwałych i korzystać z tego odpisu amortyzacyjnego, no i nie całą ratę, ale połowę tej raty odsetkowej wrzucić w koszty. Mówi, no jak najbardziej. Ja mówię, to dlaczego tego jeszcze nie robimy? No jakoś tak pan nie powiedział. <laughs> Okazało się, że dom o wartości czterysta tysięcy, dwieście tysięcy mogło podlegać amortyzacji, budynek był starszy, więc dziesięć procent rocznie z tej kwoty mogłem wrzucać, dalej mogę wrzucać w koszty. Jest to dwadzieścia tysięcy złotych rocznie wpisane w koszty uzyskania przychodu. No a połowa raty odsetkowej w moim przypadku to jest osiemset złotych miesięcznie, czyli rocznie to jest dziesięć tysięcy. Czyli mam dziesięć tysięcy kosztów z raty odsetkowej, którą i tak płaciłem, a wcześniej w koszty nie, nie wliczałem, i dwadzieścia tysięcy z kosztów tylko posiadania tej nieruchomości, co mi daje trzydzieści tysięcy legalnych kosztów. I to pomniejsza tak naprawdę mój dochód do, do zapłacenia, dlatego że podatek od kwoty trzydziestu tysięcy złotych to jest pięć tysięcy siedemset złotych przy stawce dziewiętnaście procent i taką kwotę rocznie zaoszczędziłem tylko na tym, że postanowiłem wprowadzić tą nieruchomość do działalności gospodarczej.
Polecam to każdemu, kto ma taką możliwość, a, a często nie jest tego nawet świadomy. Ma mieszkanie kupione w kredycie, nie ma swojego biura osobnego, ale w jednym pokoju prowadzi działalność gospodarczą. Jeżeli potrafi udowodnić, że na tej części prowadzi firmę i kontroli ewentualnej będzie w stanie to wskazać, że bez problemu tu ma biurko, tu pracuje, tu przyjmuje klientów, no to może przyjąć sobie dwadzieścia procent powierzchni wartości, trzydzieści, czterdzieści, może pięćdziesiąt, tak jak w moim przypadku było. No i może spokojnie korzystać z tych odpisów amortyzacyjnych, no i taką proporcjonalną część raty odsetkowej też rzucać w koszty.
Nie musimy się obawiać Urzędu Skarbowego?
Jeżeli to jest legalne i logiczne, to nie. Jeżeli ktoś prowadzi działalność w jednym pokoju, a wpisze cały dom, no to może mieć problemy. Natomiast jeżeli zachowa zdrowy umiar i rozsądek, no to to są przepisy, które umożliwiają korzystanie z nich. To one nie są, żeby nam szkodzić, tylko żeby było korzystne.
Czyli, ale poleca Pan, żeby się udać na przykład do Urzędu Skarbowego i zapytać, że chcielibyśmy tak zrobić.
Tak. Tak, tak, zdecydowanie. Jeżeli ktoś ma jakieś opory względem tego, że ja to wpiszę, potem będę mieć problemy, najlepsze rozwiązanie to jest wystąpienie z pisemnym zapytaniem do Urzędu Skarbowego o interpretację. Tam się przedstawia swoje stanowisko, czyli mam dom, w którym prowadzę firmę, jest na takiej powierzchni, taką część zgłosiłem w Urzędzie Miasta, że prowadzę działalność gospodarczą, płacę taką ratę kredytu, czy moim zdaniem mogę to wpisać koszty, czy stanowisko urzędu to potwierdza i urząd odpisuje, nie wiem, tam do dwóch tygodni czy do miesiąca, tak lub nie. Jeżeli odpisuje nie, no to trzeba się powołać na ustawę, bo <laughs> ona na to pozwala, a jeżeli odpisuje tak, no to mamy czarno na białym, że możemy to robić.